Cześć, siemano, z tej strony Eazz i witam w kolejnym, trzecim odcinku Rome Total War. Choć teoretycznie powinien być już czwarty. A mianowicie tak. Jak widzicie, normalnie miałem grać tu w Let's Play, to jest bez niczego. A tu mam autozapis. I ja podbiłem, tylko, ja tylko Sycylię podbiłem, ale mi się to nie, nie zrobiło. Więc ja po prostu wczytam grę jeszcze raz tutaj. No to jedziemy.
Orders?
Hmm. Okej. Muszę to nagrywać od nowa początku.
Your Honor, watching and waiting.
Jaki bezsens, bo się nic nie nagrało.
Sir! Sir! Sir!
No chwila. Masz.
Forward! Joining forces! Sir! Attack!
Tak, chcę zaatakować Syrakuzy.
Besieging settlement, sir!
Damy to i to. Albo to i to, bo raczej taranu nie możemy. Drabiny, ok.
Settlement under siege, sir!
Eee, koniec tury. O, jedziemy. Szturm. Ha! Bezdyskusyjne zwycięstwo.
Victory!
Dobra. Zajęliśmy Syrakuzy, zniewolimy ludność. I pan... Ty jesteś lepszym wodzem? Czekaj, ty masz trzy gwiazdki. Ty masz dwie gwiazdki.
Imperator! Imperator!
Czyli tym pojedziemy. Czyli ty, Kwintusie, pojedziesz tu. I ty sobie tu zwerbujesz dwa oddziały Straży Miejskiej. Wulkana weźmiesz sobie. Brukowane drogi. I drewniany mur. A w Syrakuzach damy Neptuna może. No jak tam mamy wulkan... Nie, to weźmiemy tutaj Neptuna. Yy, drogi i koszary. Naprawa mur. I zwerbujemy dwa oddziały Straży Miejskiej. Okej. A teraz szpiega wyślemy tu.
Your Honor, secrecy is assured.
Do Liberium.
Spying.
Dobra, przyjmiemy ten od nich. O, i widzicie, mamy te Libelium.
Spying.
O, mi milicja miejska, harcownicy. A, to łatwizną to zajmiemy. Ty tu masz już oddziały. Tu się szkoli jeszcze jeden. No to poczekamy, aż ci się przeszkoli więcej. A czemu ty tu stoisz? Tylko mi kasa idzie za utrzymanie większa.
No, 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 no. Co tu prowadzący musztrę? Aha. Okej, dodamy drewniany mur tutaj. Pałac namiestnika, drogi i wulkan. Dużo kasy pójdzie, ale... O, ponowne przeszkolenie. Będą po prostu lepiej walczyć. I świątynię Neptuna walniemy. Walniemy. Następna tura. Pieniądze są. Co my tu mamy? To tylko rekrutacja. Okej, no to tylko to mnie interesowało. Okej. Weźmiemy ciebie.
General! Orders?
Hastati.
Orders? General! Imperator!
A to zamiast może tych Hastati wezmę tych.
General!
I łuczników.
Orders? Forward!
Żeby w Syrakuzach też został oddział.
Rules depleted, sir.
O, peltaści, najemni.
Engage the enemy!
N G i was też kupię. Żeby w Syrakuzach było żołnierzy. Okej.
Orders?
Koniec tury. Bo po prostu mogłem tam zostawić, jak żebym popodbijał to i w ogóle.
Prepare for battle!
Ale no, wolałem to po prostu przejść z wami.
Besieging settlement, sir!
Utrzymaj się.
Settlement under siege, sir!
Nie ma żadnych tam... Zakończono budowę w Kapui drewnianego muru. Aha. Okej. Wojna. Krok w dołos-, do, dorosłość. Quintus Scypion. O, i w sam raz jeszcze się tutaj pojawił. A tu jest sprawozdanie z przebiegu. Okej. Okay. Znowu wpadły pieniądze.
Sir! Prepare for battle!
Szturm. Ha, znowu z automata po prostu pójdziemy. Dobra.
Victory!
Lilybeum.
Rome has conquered!
Zajęte. Zniewolić ludność. Naprawimy drewnianą, drewniany mur. Saturna. I damy drogi. I przeszkolimy sobie jednostki. Bo tu możemy też szkolić oddziały. Okej, to jest... O, to jest dobry gościu. Polityk. Teraz zobaczymy, jak nas w Senacie lubią. Kuria Senatu. Aha, czyli jesteśmy na razie tak, wszystko jest tak samo. Eee, pokaż drzewo rodziny jest Cornelius Scypion, Julian Scypion, Quintus Scypion, Gajusz Scypion. Dziedzic frakcji, ale ty jesteś jakiś taki trochę... Taki... Eee, Mm. Eee, ty jesteś dobrym wodzem. No i go zostawię, bo... Ty jesteś... Też jesteś dobry. <laughs> Dziwak. Aha, dobra. K... Nie, jednak tego zostawimy, bo tu się widzicie... Za niedługo Flawiusz dorośnie. Okej. Mądrnie sprawdziłem, ile nagrywam. Kartaginy. Muszę wysłać flotę. To muszę w Syrakuzach ją zwerbować. Bo w Liberalum raczej nie mogę. Tak jak myślałem, to muszę tu zbudować port. W Messanie zbuduję koszary i świątynię Wulkana. Okej. Kapua. Też port trzeba zbudować. Mhm.
Ready to sail!
Dobra.
Set sail! Moves depleted, sir!
No, koniec tury po prostu. I został... I teraz tylko hop. Dobra. O! Quintus został z tym. Okej. Okay. Armia. Ty masz dość silne wojsko i
Sir!
dlatego myślę, żeby tych wysłać jeden oddział ty, a tu hoplitów wysłać tu.
March! Out of move, sir! March! Out of move, sir!
Mam zająć Kartaginę?
Imperator!
Wracajcie się.
Onward!
Mam dziesięć tur na to, więc tu zdążę wyszkolić jeszcze trzy oddziały Hastati. Dobra, świątynię Saturna. Agenci, szpieg.
Your Honor.
Dobra, czyli najpierw tym...
Ready to sail!
O Boże, to tu wszystko z dupy wzięli.
Sir, I cannot! Yes, Captain! Sir! Joining the fleet, sir!
Nie, nie wiem, gdzie ty...
Ready to sail!
Tu.
Aye, aye, Captain! Aye, aye, Captain!
Dobra.
General!
Raz.
Our fleet is under attack!
Gdzie to jest?
Row for your lives!
Fuck.
Moves depleted, sir! Sir! Joining the fleet, sir!
Wy już wejdźcie tu. Muszę...
Our fleet is under attack!
No, straciłem flotę. A nie, to się liczy. Dobra, teraz tu jeszcze też mogę... O, brukowane drogi. Brukowane drogi. Duża świątynia Neptuna. Yy, aha, dobra. Misja handlowa i port. A jeszcze kapuła. Świątynia Wulkana i drogi rzymskie. I Tirari. Tu jest do, dość fajna taka armia też. Ale to ja sobie na później zostawię. O, Flawiusz dorósł, tak jak mówiłem. Ile mamy, ile nam jeszcze czasu zostało? Kuria Senatu. Jeszcze osiem... Ty, czasu normalnie dużo. Yy,
Our fleet is under attack! Victory!
Okej. I tu jeszcze wyszkolę... O.
Ready to sail! Aye, aye, Captain!
I doszkolę ten okręt. I... Dobry, bierzemy. Gdzie to jest? W Quintus. Czyli tu.
Imperator! March! Moves depleted, sir.
Sir! General! Onward!
Imperator! Boarding!
Okej.
Fleet ready!
Fleet ready!
Dobra, przesadziłem trochę z tymi wojskami.
Sir!
Wy i wy.
General! Onward! General!
Fuck, zablokowali mi port. No, słodko.
Boarding!
Attack! Victory!
Yes, Captain!
Ile mi tur zostało? Pięć tur. No to... Luzem.
Our fleet is under attack!
Co?
Row for your lives! No more moves, sir! Yes, Captain!
Fuck!
Yes, Captain!
Disembark! Orders!
Okej, dobra.
Prepare for battle! Besieging settlement, sir! Settlement under siege, sir!
Zginął przywódca frakcji. I ja teraz nie mam jakiego gościa tu wsadzić. Dlatego... Ale tu mam pełno. Dobra, to łatwiutko. Aha, przeszkolimy ich, żeby byli lepsi, bo to prawie nic nie kosztuje.
Dwurzędowce dwa wyszkolić. I będzie git.
Imperator, engage the enemy!
Okej.
Settlement under siege, sir!
Buntownicy, Kartagina, szturm.
Engage the enemy!
Automatycznie, bezdyskusyjne zwycięstwo.
Victory!
Zwycięstwo.
Rome has conquered!
Zniewolić, misja wykonana i dostałem kolejną jednostkę Tirarii.
Aye, Captain.
Okej, i pójdzie oszczędny, bardzo dobry budowniczy, dobry pi. To weźmiemy ciebie
General!
General, General.
wraz z tymi Tiraria.
Orders, sir.
Okej.
March! Aye, Captain.
Okej, i ty płyniesz.
Set sail! No more moves, sir! Ready to sail! Set sail!
A w Kartaginie trzeba ponaprawiać kamienne mury i to. I czy tu jest jakaś świątynia Bala, to to zburzymy, a wybudujemy yy, wulkana. Ponowne szkolenie. Będzie można było dużo... A, tu można dużo jednostek werbować fajnych. Yy, to jeszcze walniemy wam tu trójrzędowca, ekwitów, auxiliary i dwa oddziały princepsów. Tu będzie duża armia, ale z Kartaginy jeszcze będziemy walczyć potem z całą tą... Yy, no... Dobra, póki na razie to mi to przyniesie korzyść. Ale Kartagina to jest taki mały cycek? Pausus.
Ready to sail!
Okej. Tragedia w rodzinie, Natela. Boże, jaki ryk. Okej, Kartagina. Kartagina to naprawdę jest taki mały cycek. Trzeba, trzeba Trabzus zdobyć. Ale to zaraz będziemy, jak zablokujemy port. W dupie.
Your command. Without delay.
Z Kartaginy pójdziesz ty, de,
No more moves.
Orders?
de, Demycjuszu?
Ready to sail!
Chyba, że gdzieś jest po dwóch gości. A co tu tak? Co tu jest tak do bani? Dobra, wyszkolę dwie jednostki, powinno być lepiej. Tu jest zaś pełno tych.
Fleet ready!
To Lucjusz Scypion. Gajus. Gajus. E, dobra. Ty.
Imperator!
Ty pójdziesz tu.
Aye, aye, Captain!
A ty swoimi...
Sir! General!
Sir! Imperator! Imperator!
Okej.
Imperator!
Nie, trochę za dużo ich wziąłem. O, dobra.
Attack! Moves depleted, sir.
A ja nie będę nic kupywać. W razie czego? Kto to tu jest? Karta Kapitan Chrystus.
Engage the enemy!
Dziwne imię, nie przyznam.
Besieging settlement, sir. Settlement under siege, sir!
Oryginalne.
Fleet ready! Yes, Captain!
A pan Scypion idzie do Kartaginy.
Disembark, sir! Forward! Moves depleted, sir. Sir! Attack! Settlement under siege, sir!
Automatycznie tak to wygramy.
Victory!
Dobra. Ten tas.
Orders? Forward!
Idziesz tu.
Sir!
A ty szturmujesz.
Attack!
Szturm. Ej, ludziska, mi się nagrywanie wyłączyło, ale to nic, bo mi miejsca na dysku brakło. Ale dobra, ja zająłem tylko ten Tars i to tyle. Nic więcej tutaj, nic nie, nie bawiłem się, nie...
Aye, Captain. Combining fleet! Aye, aye, Captain! Aye, aye, Captain!
Okej, tu też jest flota.
Aye, Captain.
W Syrakuzach coś mi tutaj jest tak jakoś nieładnie, bo tu armia jest jakaś? Jest armia, to jeszcze princepsa jednego wyszkolę. Teraz zająłem się rozbudową miast. Postanowiłem, że trzeba miasta rozbudować. Okej. I tak zaraz będę kończył. Co tu oblegają mi? Za...
Sir! General! Engage the enemy!
Hmm, zwycięstwo.
Victory!
Dobry dowódca. Ponowne szkolenie. Zwerbuję jeszcze oddział princepsów i psów, bo to jest dobre na kawalerię. Miasto się powiększa. Messana. To pałac prokonsula. Raport zbudował, osada oblega, ra, ra, ra. Okej. Jakieś sranie w banie. Nie chcę ciebie! Nic nie masz. Egipt. Już jest. Okej. Armia. Łam, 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 łam. Członek rodziny, kapła. Członek rodziny, psy, to dziedzic frakcji. Aulus Szalony. Quintus Scypion. Członek rodziny. Przywódca frakcji. Okej, na razie nic się nie możemy ruszać.
Co my tu mamy? Sprawozdanie, miasteczko rośnie, filozofia stoicka. Aha, dobra. Najbardziej zaawansowana frakcja. What the fuck. Yy, wyciapało mnie na pulpit na chwilę, sorry. Okej. Jest krok... Jest! Gdzie? Gdzie ty? Bardzo dobrze. Syrakuzy to w Messanie jesteś. A przyjdź sobie tu. Cyk, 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 cyk. To będzie twoja początkowa armia. Wchodzisz na, na łódź i jedziesz
To the ship.
Set sail!
tu.
Moves depleted, sir!
Bo to jest kartagiński teren. A ja tu pójdę. Zanim już Kartaginę podbinie, podbijemy. To by był ku... O! Takiego gościa to ja rozumiem. Nie ten, co poprzednio był.
Fleet ready! Aye, aye, Captain! Yes, Captain! Set sail! Set sail! No more moves, sir!
Imperator.
Okej.
Pharaoh.
Okay. Ja mam jakieś misje od Senatu, żeby potem nie było. Dobra, nic nie mam. Powiedziano wojnę. Germania z Scytą. Co mnie to obchodzi?
Set sail!
Niech sobie wypowiadają.
Off the boats! Orders?
Okej.
Move out!
I wybuduj tu strażnicę.
Build tower. Engage the enemy!
Engage the enemy! Okej. Dobra. Wchodzimy na teren wroga.
Forward!
Ale ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. I do kolejnego odcinka.